Nazywam się Magdalena Grządziel, jestem psychologiem, specjalistą modelu transpersonalnego i psychoterapeutą w trakcie specjalizacji. A dzisiaj zapraszam Cię do praktyki wdzięczności, sposobu na doświadczenie szczęścia. Usiądź w wygodnej pozycji. Tak, żeby Twoje plecy były wyprostowane, ale jednocześnie tak, by było Ci wygodnie. Jeśli siedzisz na krześle, połóż obie stopy na ziemię. Pozwól, żeby Twoje barki opadły delikatnie w dół. Weź głęboki wdech i spokojnie wypuść powietrze. Pomyśl o swoich stopach. Poczuj, jak opierają się o podłoże. To niesamowite, że każdego dnia utrzymują na sobie cały ciężar Twojego ciała. Pomyśl o nich z wdzięcznością i wyobraź sobie, jak wraz z wdechem powietrze dociera do Twoich stóp, rozluźniając je. Przenieś uwagę na swoje nogi. To one pozwalają Ci się przemieszczać, tańczyć, jeździć na rowerze. Doceń to, co dla Ciebie robią i jednocześnie pozwól, żeby mięśnie nóg rozluźniały się z każdym Twoim wydechem. Pomyśl teraz o swoim brzuchu. Ile procesów zadziewa się w jego wnętrzu w czasie Twojego zwykłego dnia. Podziękuj mu za to i jednocześnie pozwól, by rozluźniający oddech dotarł również do Twojego brzucha, rozluźniając wszystkie narządy wewnętrzne. Przenieś teraz uwagę do Twojego serca. To ono nieustannie pompuje krew. Nie robi sobie przerw nawet na chwilę. Doceń pracę, którą Twoje serce wykonuje dla Ciebie i wyobraź sobie, jak wraz z oddechem odżywiające, rozluźniające powietrze dociera do Twojego serca, dodając mu siły i energii.
Pomyśl o swojej klatce piersiowej. Zazwyczaj nie zwracasz być może uwagi na swój oddech, a jednak on nieustannie tam jest. Poobserwuj przez chwilę swoją klatkę piersiową. Poczuj, jak unosi się i opada. Pozwól, by rozluźnienie dotarło do twojej klatki piersiowej. Przenieś uwagę na swoją twarz. Rozluźnij mięśnie wokół ust, które pozwalają ci komunikować się ze światem, a także jeść. Rozluźnij mięśnie wokół oczu i doceń to, że dzięki nim możesz obserwować. Weź jeszcze trzy głębokie oddechy i rozluźnij całe swoje ciało. Pomyśl o nim z wdzięcznością. Jeśli gdzieś jeszcze odczuwasz napięcie, wyobraź sobie, jak powietrze, które wdychasz, dociera do tego miejsca, rozluźniając je. Wyobraź sobie, że siedzisz na wygodnej kanapie. Przed tobą znajduje się ogromny ekran projekcyjny. Za chwilę wyświetlą się na nim te doświadczenia, wydarzenia, relacje, które wnoszą do twojego życia dobro i piękno. Najpierw pojawia się to, co związane jest ze światem zewnętrznym. Być może są to piękne widoki, które miałeś okazję zobaczyć, przypadkowe zdarzenia, których doświadczyłeś, muzyka, która porusza twoje serce, zapachy, które uwielbiasz. Zobacz, co pojawia się na twoim ekranie i pomyśl o tym z wdzięcznością.
Teraz na ekranie pojawiają się życzliwe ci osoby. Zobacz na ekranie dobre rzeczy, które dla ciebie robią. To wszystko, co wnoszą do twojego życia. To wspaniale, że są. Pomyśl o nich z wdzięcznością i pozwól sobie zobaczyć i docenić każdą relację, która wniosła w twoje życie coś dobrego. Zobacz te relacje, których już nie ma, a które pomogły ci się rozwinąć, nauczyć się czegoś, zdobyć doświadczenie. Być może jest coś, za co chciałbyś im podziękować. I zobacz na ekranie te relacje, które wciąż trwają. Doceń to, co wnoszą do twojego życia. I jeśli udaje ci się poczuć teraz wdzięczność, sprawdź proszę, jak to jest ją czuć. Sprawdź, gdzie lokalizuje się w twoim ciele. Jaka jest twoja wdzięczność?
Obraz Twoich relacji powoli ustępuje miejsca innemu. Teraz na ekranie widzisz samego siebie i wszystko to, za co możesz siebie docenić, za co możesz sobie podziękować. Być może są to porażki, które udało ci się przekuć w sukces, a może upadki, po których się podniosłeś. Może to wartości, którymi się kierujesz i zasady, w zgodzie z którymi żyjesz. Może to sytuacje, w których stanąłeś we własnej obronie, obawy, które przezwyciężyłeś. Podziękuj sobie za to. Zobacz na ekranie wszystkie swoje cechy, które doceniasz. Być może jesteś kreatywny albo punktualny. Może można ci zaufać i na ciebie liczyć? Zobacz to, co czyni cię wyjątkowym i pomyśl o tym z wdzięcznością. Możesz pozostać z tym doświadczeniem tak długo, jak potrzebujesz. A kiedy będziesz gotowy, gotowa, wróć uwagą do swojej głowy i poczuj punkt, w którym styka się z oparciem. Poczuj swoją klatkę piersiową i brzuch.
Odczuj swoje nogi i stopy. Poczuj, jak stabilnie stoją oparte o podłogę. I kiedy będziesz gotowy, gotowa, otwórz oczy.